Zaczynam. Trzy, cztery. Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku sobie gram w Rivalsy.
Siemano widzowie, dzisiaj gramy w, w Rivalsy, gramy dzisiaj z moim kolegą.
Siema, siema wszystkim
Nagrywamy dwa filmy w tym
widzom.
Dobra, nagrywasz.
samym czasie. Wpadajcie albo do Kubi, Kubik Premium, znaczy Premium Kubik.
Premium Kubiksa.
A Damian?
Subskrybujcie Kubik Premium i Błażej Games.
Tak. A mam pytanie, co ten ziomek tutaj robi?
Eee, nie wiem, choć się domyślam, gramy.
On właśnie z nami nagrywać.
O, ja nie...
E, gramy, ojej.
Ja nie...
Trzy, dawaj, trzy, trzy, dobra.
Ja nie chcę z nim nagrywać, widzowie. Jak to jest jakiś mój widz, to pozdrawiam.
A raczej nie, bo ty masz...
Pozdrawiam.
Raczej nie, raczej nie.
Tak,
W sumie to ja wątpię, żeby to był jakiś twój wis.
Norel.
jak w wszystkich grach będzie jakiś widz, pozdrawiam.
Prędzej to chyba.
Jak będzie jakiś widz w wszystkich grach, to pozdrawiam. W jakiejś jednej grze.
Znaczy rozpiski.
Ale wątpię, że jakiegoś widza spotkamy. Mamy...
A raczej nie.
Nie, ale... Ale... Moja na... Moją nazwę na Robloxie, co on nie mógł dodać.
Kurczę, czemu ja mam...
Sumyrel.
Czekać, bo ja mam jakieś lagi.
pięćdziesiąt. Dedłem.
Nie. Ja nie umiem grać. Czekać, widzowie, bo mi się jakoś...
Pierdzielasz. Boże.
Poszło.
U niego są u Bożeja. Ale no tak. Szkoda, że nie widzicie mojej kamerki. Ej, dajcie znać, czy chcecie, żebym ja nagrywam z kamerką.
Nagrywaj, nagrywaj. Będzie proces za domem. Dostał?
Widzowie, jak chcecie wiedzieć, jak...
Dostał?
Widzowie, jak chcecie wiedzieć, jak wygląda Premium Kubik, zostawcie Kubik Premium, jego kanał. Jak Premium Kubik zdobije pięćdziesiąt subskrypcji, może pokazać. Nagrywać.
No tak.
pięćdziesiąt subskrypcji.
Albo sto, albo pięćdziesiąt, albo sto.
Jak Premium Kubik dobije, pod tym odcinkiem będzie... Ile masz tak wyświetleń, e, Kuba?
Yy, teraz nie powiem, bo mam na siebie.
No ale około.
Około.
Około sto. sto, sto pięćdziesiąt na moim filmie z Minecraft przygoda.
No to jak będzie dwieście pod tym filmem, jak będzie dwie, dwieście wyświetleń, to, to Kuba mi kupuje Robuxy.
Nie!
Ale mało, nie dużo, nie dużo.
Mi, to mi też da, ale wystarczy mi za trzydzieści.
Jezu, widzowie, oni są surowe z, z pieniędzy.
No i dobrze.
Nie, mi, mi wystarczy osiemdziesiąt Robuxów, to są to jest trzy złote.
Nie, za trzy złote masz trzydzieści, za, pięć, za sześć złotych jest osiemdziesiąt. To dawaj za...
Dobra, kupię wam po sto robuxów i już nie, nie płaczcie.
Dobra, dzięki.
Widzowie, on kupuje nam Robuxy!
Yeah, boy.
Ale ja, ale jeśli pod jego filmem będzie sto wyświetleń, to on mi kupuje robuxy.
Tak.
Szachmat.
Widzowie, nie dobijajcie, nie pokazujcie tego swoim kolegom.
Ja to będę wszystkim rozsyłał. <laughs>
Ej, to ja też będę to robił.
O.
<laughs> Headshot. Nawet przypadkowo, ale git.
Kuba, spektator mnie. O.
Spektatujecie.
Spieprzaj. Gnój.
Kuba, dogadajmy się tak, jak u mnie będzie sto wyświetleń, a u ciebie dwieście, jak razem to dobijemy, to albo kupujemy sobie, albo sobie w ogóle nie kupujemy.
Ała, kurde.
Tak to
Jaki gnój mnie wali. No ten Biko się na mnie uwziął z tym pieprzonym nożem. I z tą kataną.
<laughs> Bacon, bacon, bacon,
nie od tyłu.
Jestem sam?
bacon.
Serio, ludzie, wy sobie żartujecie chyba.
Ale miałeś dwóch.
Teraz, no.
Miałeś dwóch.
Nie, ale ja jednego zabiłem, jednego zabiłem. Bo ten.
No przynajmniej to. Przynajmniej Kuba zabił kogoś.
No ty tak mówisz, a ja przecież... On, my gramy przeciwko sto sześćdziesiąt osiem.
Widzowie, jak pod tym filmem będzie więcej niż sto pięćdziesiąt wyświetleń, właśnie, to na dziesięć sekund pokazuję moją twarz.
Leży jeden.
Damiana twarz, okej.
Katano! Pierdzielaj! O!
Ale nie, albo jak będzie dwa suby pod tym filmem, to wtedy pokażę ten, bo wyświetlenia to tylko w ten. Jak będą dwa suby pod tym filmem, to...
Ej, wiesz co jest najlepsze? Że może ja mam jeszcze konto od wujka i od babci.
Pierwsze słowo.
No i?
Ale nie do twojej rodziny. Kurde, zabił mnie.
To wezmę ku, Kubik. Premium Kubik, dasz mi suba.
Ale ja już... No dobra, ale jak ty mi dasz?
Ja ci już dałem.
Kurde.
No ty mi też daj na premium Kubik. Ej, przegraliśmy.
Dam ci, ale to potem.
Jeszcze raz. No kurde. Gdzie?
Nie no, ja się nie rozgrzałem, to dlatego.
Dwie subskrypcje.
Dobra.
Dwie subskrypcje, dwie subskrypcje. Jak widzowie dajcie te dwa.
Ja wchodzę na Premium Kubix. Widzowie, musicie dać tego. Subskrypcję. To pokażę na dziesięć segment. Ej, dawajcie most.
Doki.
Budowa. Ja jej nie dawałem.
No ja też.
A wezmę sobie to i to.
Ej, czemu wy, my we, we dwójkę gramy? Damian.
Kurde, wywaliło go.
Widzowie. Niestety gramy we dwójkę. A ja sobie wziąłem R P G.
Dobra.
Jesteś wreszcie?
No.
Oglądaj nas. Właśnie. R P G. Ale O P zrobiłeś to. Dobrze zagrane, tak powiedziano. Tak bym powiedział.
A ja bym tak powiedział.
Nie daj, nie, już nie tego nie dam.
No jeszcze go... No i ja nie mogę, masz za Robuxy te... Tam jest jeden, tam.
Jest!
Aha.
Trzech na jednego to banda łysego!
Ja mam kod błędu do łączenia do was, jak do was chcę dołączyć.
Bo my jesteśmy w grze. Widzisz to, Damian? Tak, i tak się gra. Nie, teraz nie wygram tego. Sobie. On ma zero buksy, no. Zero buksy ma.
No.
Bo słychać nawet.
No, M, M. Ja biorę teraz też R P G. Uzi. To i to.
Widzowie, nie wiemy, co się z Kubą dzieje. Go, go wywala i gra. Wywala i gra.
Ja się palę. Kur...
Ja też się palę. Mój świat się pali. No i zginąłem.
Ty, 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 ty.
Ja biorę snajper w kolejnej rundzie.
Ale on ma to za Robux. A nie, to myślałem, że to... Ale jeden ma za Robuxy jedną rzecz.
No. Czekaj. Ka- biorę k- zwykły karabin masz. Zwykły karabin. On jest najlepszą bronią. Kurczę, nie da się grać. Okej, jeden już. Możesz jeszcze jednego zabić, tego gołego, no. Bo zadałem już to H P, kurczę.
Ej, kup se G T A, Damian.
Okej.
Ja mam G T A.
Na czym?
Na PlayStation.
A na PlayStation to ja też mam. Kurde, zleciałem.
Ja też mam na PlayStation, mam na PlayStation trzy, mam na PlayStation cztery, mam na PlayStation pięć, mam na kompa.
Pomocy.
Ja na PlayStation trzy, cztery, na pięć jeszcze nie mam, bo czekam na szóstkę. Na pięć Pro nie mam. I, no na kompa też nie mam. I to w sumie tyle.
A ja mam pytanie, Kuba, przez ciebie przegraliśmy grze- grę.
No i?
No i odsubujemy się. Widzowie, odsubujcie go.
No kur... Ja nie mogę.
To ja ci nie daję suba, proste.
To jest bez sensu, widzowie, jak on se opuszcza grę, a my we dwójkę walczymy. Bo mu się nie chce grać.
Ej, ludzie!
No.
Na kompa kosztuje.
E.
No nie wiem. Nagrywajmy odcinek, a nie zajmujcie się o G T A.
No bo G T A to moja ulu- Czekajcie, ja zaraz, ja zaraz przyjdę tu, bo ja te G T A kosztuje.
Dałem ci suba. A na
Widzowie, zro... Widzowie, zrobię cięcie, bo z nimi się nie da grać.
Steamie?
Jest taniej na Steamie?
Robię cięcie, widzowie.
Instaluje już mi się.
Halo, widzowie.
Bo jest na Mega Store.
Widzowie, musimy zakończyć ten film, bo oni nie chcą grać. Na razie.